Siema widzowie, dzisiaj kupiłem poza odcinkiem auto i zobaczcie sami, jak ile ono kosztowało, osiemdziesiąt chyba tysięcy, to jest B M W y, kabriolet. Ja za długo nie grałem, więc zobaczmy. <clears throat> Bo co, bo ja nie jestem chory. Włączę trochę dźwięki albo nie. Dobra. Tak wygląda w środku. Ładnie. Więc zagrajmy sobie nim. Oj, poczekajcie, bo się za bardzo zabujałem. <clears throat> Takie coś, nie? O, takie d, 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 d. Wybiłem sobie. Dobra, pojeździmy sobie tu. Yy, dobra. Pojedźmy w tamtą stronę. Dobra, jedziemy. O kurczę. No, pojedźmy na jakiś most. Pojedźmy na jakiś most. Dobra, spieprzę. Ej, co to było? Co jest? Ale boty. Boty w tej grze są dziwne. Serio, są dziwne. Posłuchajmy sobie tego. Dobra, albo dobra, nie. Mo- mogę jechać? No, weź to włącz, dobra. Idziemy w tą stronę driftem, co jest. Dobra. Patrzymy max i włączam, włączam wam dźwięki.
O kurde, <laughs> reklama, sorry. Ale jest szybszy, to na pewno. Dobra, jedziemy. Na pewno, ale na pewno jest szybsze. Jedziemy sobie. Driftem oczywiście, co jest. No oczywiście wypadek też musi być. Czekajcie. Jestem na strzałki. I tak jest przyjemniej. Jakby co, to się nie pytajcie, co jest z tym paliwem tutaj. O. Może wam później jakoś przybliżę, jak mi się uda. Na lajku albo gdzieś w ogóle. Kurde, nie chcę tej kasy. Boże, reklama! Nie no, te reklamy to ja zaraz. Weź się wyłączcie. Co jest? Bim, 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 burim, bum, bim, bum, bim, bum, bim. Prawie trzysta na godzinę, co jest. No bo co to ja nie klikam, tylko tutaj mam, nie wiem jak to się nazywa, ale jakoś. I to samo mi jedzie na daną prędkość. Na przykład jak się ustawię na przykład, kurde weź. Chcę na przykład ust... Mogę tu pojechać? Mogę chyba. Gdzieś tu podjedź, może terenowy samochód. To na przykład jak jadę czterdzieści na godzinę, to sobie włączyłem to I teraz mi samo jedzie, ja nie klikam tutaj nic, czterdzieści na godzinę, widzicie? Ja tutaj nic nie klikam. Jak chcę przyspieszyć, to wyłączam to, klikam, przyspieszam na przykład stówkę i jedziemy. O. I stówkę jedziemy cały czas. Na czer- I teraz sobie to wyłączam i przyspieszam. Myślałem, że mam w... myślałem, że mi się nie nagrywa, ale nagrywa. Mhm, fajnie, dobra. Dobra, pojedźmy sobie, zaraz tankujemy, bo nie chcę, żeby nam paliwa brakło. Więc no. Tej klakson działa, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie wiem, czy słyszeliście, ale kierunkowskazy też działają, tylko te liczniki są zwalone dwieście trzysta na godzinę. Brak kontroli nad autem, o Boże. O. Nie, nie, wyłączam, wyłączam internet. Mogę włączyć ten internet? Dobra, P U B G mi leci tu, ale dzisiaj nie gramy w P U B G. Ale możemy zagrać. Jak zostawicie dziesięć, tutaj dwie łapki w górę, to odcinek z P U B G. I no to dobra, dwie łapki w górę i odcinek z P U B G. To jest prędkość. Jeszcze wstawię Link do tej gierki macie. Yy, yy, no mogę wam. Ej, jakbym zrobił to kolejne, to ja nie wiem, co bym zrobił. Tutaj kierunkowskazy działają oczywiście, tutaj są, o widzicie. O Boże.
I tutaj z przodu też. Światła też. Oj, sorry, mam włączone dźwięki, sorry, I'm sorry, pewnie nie słyszeliście mnie. Ale dobra, jedziemy. No to fajnie sobie jedziemy. dziesięć minut prawie zaraz kończymy. <clears throat> Tak do piętnastu możemy zrobić albo mniej. Bo ja później dysku nie będę kupował kolejnego. Co ja mówię, jaki dysk w ogóle? Oliwier, ogarnij się. O Boże. Straciłem imię, co jest? Ja jestem po niku na YouTubie. Ten, y, możecie wiedzieć, jak mam na imię. Jest, jestem bez mózgu. O Boże, wyskoczyłem. Driftem oczywiście. Uuu, tutaj kolejny, tutaj kolejny, tutaj kolejny gdzieś. E, Boże, ja tu y, rapuję tylko co jest. Gram w grę, a rapuję. O Boże, waliłem się na dach, super. Ale to się odnawia. Czemu mi się auto nie niszczy? Bo mam taki tryb włączony, ale tutaj się wszystko niszczy. Mogę go wyłączyć, jak chce, chcecie. Nie wiem, czy was to interesuje. Więc sto na godzinę w zakrał git. Podriftujemy sobie na parkingu. Patrzcie, driftowanie na parkingu. E. Driftowanie na parkingu. Du, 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 du. I tak mnie nikt nie ogląda na tym kanale. Już mamy minut jedenaście, no to zaraz kończymy. No to tym akcentem driftowania skończyłbym odcinek, ale te jedenaście minut szybko y, przyszło. Ja sobie nagram odcinki jakby co. O, sorry. Czekajcie. Dobra, więc na ura, ale jeszcze sobie tutaj ten. Zrobimy sobie ulepszenia tego mojego autka. Dobra, już nie mamy hajsu, więc na ura.